75 lat istnienia klubu świętował Górnik Zabrze w meczu z Wartą Poznań. To jest spotkanie 19. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Sam mecz został poprzedzony minutą ciszy ku czci zmarłego Wojciecha Łazarka, a więc byłego selekcjonera reprezentacji Polski. Na boisku w 28 minucie gry Podolski do Yokoty. Pomylił się Bogdan Ciru i skorzystał z tego Japończyk idealnie. W środku tygodnia Yokota przedłużył kontrakt z Górnikiem do czerwca 2026 roku. No a dziś odwdzięcza się włodarzom klubu za zaufanie w najlepszy możliwy sposób, a więc siódmym golem w tym sezonie. Górnik prowadził 1-0 i takim wynikiem skończyła się pierwsza część gry. A to już początek drugiej, Kapralik! 2-0. Asysta Yokoty, a Adrian Kapralik z drugim golem w sezonie. Oj, długo czekał Słowak na kolejne trafienie w naszej lidze. Pierwszą bramkę zdobył w debiucie w piątej serii spotkań w meczu z Widzewem. Napór Górnika trwa, 2-0, to dla gospodarzy za mało. Kapralik po raz drugi nie. Broni Adrian Lis. Dobitka Lukoszka niecelna, a znów tę akcję zaczął fenomenalnie dziś dysponowany Daisuke Yokota. Jest w końcu i akcja zespołu gości przy piłce Maciej Żurawski. Maciej Żurawski przez nikogo nie atakowany, a więc pomocnik Warty zdecydował się na strzał. Strzał jednak zbyt lekki, by zaskoczyć Bielicę. A teraz już końcówka tego spotkania i dobra akcja Kamila Lukoszka. Odbija piłkę Adrian Lis, a chwilę później Ennali z rzutu wolnego i znów górą Lis. No niespotykane rzeczy. Lukas Podolski oddał rzut wolny młodszemu koledze, a chwilę później Podolski z golem na 3-0. Asysta Filipe Nascimento, a Lukas Podolski z drugim golem w tym sezonie PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jeszcze Warta szukała gola w końcówce, ale go nie znalazła. Jakub Kiełb gorszy od Bielicy i Górnik Zabrze uczcił swoje 75. urodziny wygraną nad Wartą Poznań 3-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.